Wanna die young, just as late as I can. Wanna get messed up and go to Japan.
Cześć, z tej strony Wojtek, GoHero.pl i w dzisiejszym odcinku omówimy sobie ładowarkę ścienną od GoPro, a mianowicie GoPro Supercharger i przede wszystkim na tym, jakie dodatkowe rzeczy mamy, jakie parametry ma ładowarka i do czego można użyć, między innymi, żeby naładować szybciej, między innymi baterię do GoPro albo gimbala od GoPro. Także serdecznie zapraszam do oglądania. Także mamy naszego GoPro Superchargera, a więc przyjrzymy się, co jest w środku. Także jeżeli chodzi o to, co znajdziemy w zestawie z ładowarką GoPro Supercharger, no to oczywiście sam zasilacz, adapter pod Wielką Brytanię, Hongkong, Singapur, standard europejski. Oprócz tego mamy przejściówkę na Australię, Nową Zelandię oraz Japonię i Amerykę Północną. Ważnym dodatkiem jest także kabel, który z obu stron jest zakończony złączem USB typ C i wynika to z faktu, że GoPro Supercharger ma dwa rodzaje złącz. Pierwsze złącze USB typ A wykorzystuje napięcie o wartości 5,1 V i maksymalne natężenie prądu wynosi 1,5 A. Natomiast jeżeli chodzi o ładowanie poprzez port USB typ C, to tutaj też jest on oznaczony za pomocą takiej błyskawicy, sugerującej, że jest to szybkie ładowanie oczywiście. No i tutaj mamy albo 5,1 V i 3 A, albo 5,5 V i 3 A, albo 12 V i 1,67 A. I o co w tym chodzi? Przede wszystkim, jeżeli ładujemy kamerę, to możemy ją ładować poprzez USB typ A, bo sama kamera typu na przykład GoPro 8 przyjmie nam natężenie wartości 1,5 A i dzięki temu będzie się około 20% szybciej ładować w porównaniu do klasycznej ładowarki. Natomiast jeżeli podepniemy ją pod 3 amperową, to i tak dalej pobierze 1,5 ampera i jakby tutaj nie ma różnicy, czy ładuje się szybciej z poziomu tego portu, czy tego. USB typ C i szybsze ładowanie poprzez kabel obustronnie USB-C ma zastosowanie w momencie, kiedy pozbywamy się kamery i ładujemy baterię poprzez ładowarkę GoPro Dual Charger, ponieważ on obsługuje równolegle dwa akumulatory po 1,5 ampera, czyli jesteśmy w stanie realnie wykorzystać sobie 3 ampery, które mamy dostępne przez port USB typ C. I natężenie 12-woltowe dotyczy gimbali Karma Grip, które ładują się nawet 70% szybciej niż w porównaniu do ładowarki 5-woltowej, więc tutaj można bezpiecznie Karma Gripy ładować większym napięciem.
i one będą wtedy się ładowały szybciej. GoPro Supercharger, no oczywiście po samych adapterach sugeruje, że to jest fajna propozycja dla osób, które dużo podróżują, ale także nawet na naszym europejskim podwórku szybsze ładowanie jest fajne w momencie, kiedy mamy krótszy czas pracy na akumulatorze, na przykład w momencie, kiedy jeździmy sobie na stoku i wtedy nawet będąc w przerwie, żeby coś zjeść, napić się, zjeżdżając w dół, no to w tym momencie możemy szybko sobie czy kamerę, czy duala doładować i dalej używać. Dwa porty, zakładając, że używamy sobie też kabla, który jest w zestawie z kamerą, pozwala nam na jednoczesne ładowanie nawet trzech akumulatorów, jeżeli mamy, bo USB typ C będzie nam ładował dwa akumulatory poprzez Dual Battery Charger, a USB typ A możemy sobie spokojnie równolegle podpiąć do kamery i wtedy będą nam się wszystkie trzy akumulatory ładowały jednocześnie. Także tak jak widać, GoPro Supercharger to jest nie tylko fajna propozycja dla osób, które dużo podróżują przez adaptery, które mamy w zestawie, ale przede wszystkim dla tych osób, którym zależy na szybkim ładowaniu kamery i baterii w ładowarce zewnętrznej, ponieważ bardzo dużo osób skupia się na GoPro Dual Battery Charger, a jest to jedynie stacja dokująca i dopiero po podłączeniu przez Superchargera między innymi możemy szybciej naładować nasze baterie. Oczywiście link do produktu będzie zawarty w opisie. Serdecznie zapraszam do zadawania pytań w komentarzu oraz subskrybowania naszego kanału i do zobaczenia w następnym odcinku. Dzięki, cześć.